Oh my god!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w grę Lego Władca Pierścieni. Oczywiście wersja demo, bo wersja oficjalna jeszcze nie wyszła. No to zaczynamy. Oczywiście grafika nie będzie na najwyższej jakości. Niestety strasznie FPS-y mi skaczą. Cudowna historyjka. Ta grafika mnie zachwyca.
So the two of you have returned.
Our people are safe.
Lord Aragorn, where is he?
Fell.
<laughs> Te emocje.
All Isengard is in
How many?
Po jakiego grzyba on tu przyniósł rybę. Dobra.
It is an army bred for a single.
Ech, szkoda, że tego nie można ominąć.
Let them come. I want every man and strong lad, able to bear arms, to be ready for battle by nightfall. Get the women and children into the cave.
Te filmiki mogły być wyższej rozdzielczości. No dobra, mniejsza z tym. O, moja ulubiona scena z Władcy Pierścieni. To chyba z dwóch wież.
Many wars,
Ech, jakich to gier jeszcze nie było z Lego. Brakuje mi jeszcze Shreka. Tak, może już niedługo.
must call for aid. And who will come?
Wszystko jak w filmie.
How is this possible? I bring word from Elrond and Gimli. We are proud to fight alongside men once more. You are most welcome.
Ale ich mało. O, zaczyna się. Niemożliwe. A. Będę grał łucznikiem, bo uwielbiam. W ogóle, co tutaj się robi? Ustawienia sterowania. Gdzie tu się teraz bije? Zmiana postaci, specjalne skoki od akcja. Dobra, okej. O nie, swojego bije. Przytrzymaj H. Wow, niesamowite. Gdzieś ty jest, ty krasnoludzie głupi. Co on teraz musi zrobić? Wow, co za kombo. Coś tu trzeba zrobić, ale co to nie wiem. Przytrzymaj H, by wycelować, następnie puść, aby wypuścić strzałę. Cudownie. Ech. A tam. Już. Nie wiem, co to zrobiło, ale się boję. <laughs> Składanie klocków jak zwykle. Teraz co tu trzeba? Mimi może rozbijać pękane klocki Lego. To cudownie. No, ta. Boże, jakie to jest głupie. O, nie mogę niszczyć swojej armii. Boże, jakie to straszne. Kurczę, nie mam pojęcia, co tu zrobić, ej. Podskocz i naciśnij H w powietrzu. Mhm. A.
Okej, teraz rozumiem. Boże, co się teraz stanie? Aha. Boże, kocham gry zręcznościowe. No. Czy miałem teraz nagrywać Battlefielda 3, no ale niestety mojej ekipy nie ma, no to się wziąłem za robienie tego czegoś tutaj. Teraz co? Mhm. Ale szybka budowla. No. Chodź tu, ty cwelu. O tak. O nie, zaczyna się. To straszne. To jest wszystko to samo, co z dwóch wież.
Shall I describe it to you, or would you like me to find you a box?
Idealne. No nie musimy, że on teraz tą strzałę puści na tego orka. Boże, jasnowidz czy co? What the fuck? Co to było? To orkowie mieli uczucia? Nie, no niemożliwe.
So it begins.
Czyli co, mogę zabić tego dziadka? No to co, niech się zacznie zabawa, nie? Tylko co teraz muszę zrobić? Wybierz Leonidasa. Gdzie ty jesteś? Ale to nie jest ten. No nie. Zginąłem. Tak nie może być. To są jeszcze jakieś drabinki? Nie. Boże, jak to ładnie wygląda, jak oni tutaj tak biegną na mnie. Jestem w szoku. No kurczę, gdzie jest trzecia drabina? Chodź ty krasnoludzie.
Idą gnoje na wały. Co jest? No nie no, krasnolud nie potrafię takie barykady rozwalić. Co to ma być? Hop. No, chyba więcej nic nie zdziałam, a zresztą to jest wersja demo. Zaraz. Co to miało być? Ach, o. Dobra, skumałem. Wow, niemożliwe. O nie. To straszne. Tak nie może być. O nie, nasi giną. Dobrze. To mamy już zakończone. O nie. Dobra, no to chyba na tyle. To było demo gry Lego. Kurczę, chciałem powiedzieć Lego Star Wars. Władca Pierścieni. O. Dobra. Chcecie linka do pobrania gry, dam wam link w opisie. No to komentujcie, subskrybujcie, siemka.